Kochani, to jednak rzeczywiście jest niesamowite. I to nie jest zbieg okoliczności, to musi być coś wyższego. Otóż widzieliście Tuska u Kraśki?
Mało.
Widzieli...
Nie, nie mało.
Mało.
Pytam.
Mało. Y, y.
Widzieliście Komorowskiego dzisiaj u Rymanowskiego?
Z jakiej upolowanej zdobyczy jako myśliwy pan jest najbardziej w swoim życiu dumny?
Z dubleta do kaczorów.
Dublet do kaczorów. A co jest dublet do kaczorów?
Że dwa się strzela. Raz za razem z dubeltówki. Bach i spadają dwa kaczory.
A to tylko wierzchołek góry lodowej. Jak się tak dobrze przyjrzeć temu państwu Tuska, to ono wygląda tak.
Jestem poważny człowiek.
Cicho! Cisza!
To tylko tęczowy Rafał nam to zapewni. No i żeby Polska przyjmowała migrantów i wszystkich potrzebujących i żebyśmy walczyli z klimatem.
Po prostu Rafał Trzaskowski.
Ale fajny, kurwa. Yy, ten, yy, sytuacja jest dynamiczna.
Tu jest kampus.
L G B T
pieniądze, z podatków.
I sznur, i gałąź, i sznur pod ciężarem
Władzę wykonawczą, Sejm.
Nie.
To P C K i C P K i, i innym nazwom.
Polscy naziści zbudowali obozy.
Ale to przecież jest kurwa nie...
Widzicie się brygada, hej!
Olafie, bardzo liczę na twoją pomoc.
Nie daj Boże Trzaskowskiego. Byle nie Trzaskowski.